Cześć, jak często oglądasz nowo wydane filmy? Czy spędzasz dużo czasu na badaniu nowych filmów? Chcesz szybko zobaczyć nowe zwiastuny filmów? Mamy dla Ciebie rozwiązanie, które pomoże Ci zaoszczędzić dużo czasu. Aby rozpocząć, przejdź do naszego linku do strony internetowej, który znajduje się w opisie YouTube. Na naszej stronie kliknij przycisk Wyszukaj i obejrzyj zwiastun, lista 20 najpopularniejszych zwiastunów filmów. Za pomocą pola wyszukiwania możesz również znaleźć dowolny film, na przykład pozwala wyszukać filmy z Gwiezdnych Wojen. Poniżej znajduje się lista filmów, które mają nazwę Gwiezdne Wojny. Zobaczysz informację, datę produkcji tego filmu. Zwiastun filmu rozpoczyna się po kliknięciu banera filmu. Kliknij link do strony w opisie YouTube, aby rozpocząć oglądanie zwiastunów filmów. Jeśli podoba Ci się nasza treść, proszę również nacisnąć przycisk subskrypcji. Nasz zespół co tydzień dostarcza przydatne treści techniczne. Pamiętaj również, aby kliknąć dzwonek. Dziękuję za obejrzenie.